Hejka, witam Was w dzisiejszym filmie na kanale. Ja jestem Luna Tower Flower i dzisiaj stwierdziłam, że wsiądziemy sobie na Charmsika, czyli na mojego konia rasy Mustang, a jak widzicie, to w mojej stajni się trochę pozmieniało, bo mamy nowe belki od boksów, więc generalnie ja już sobie Charmika przyprowadziłam na myjkę, aby tam go przygotować do wyjazdu, ponieważ na trening jedziemy na wyspę Padok i tam będziemy sobie skakać nieduże przeszkody i jeździć drągi. Jak będzie wyglądał dalszy trening, to już zaraz zobaczycie, a generalnie my już będziemy wyjeżdżać. Jak widzicie, ja dzisiaj siadam na oklep, bo stwierdziłam, że czemu nie, bo w siodle już na nim jeździłam i stwierdziłam, że właśnie wsiądę sobie na niego na oklep. Jak już mówiłam, pan Jarlson ustawił dla mnie przeszkody na placu i tak właśnie wygląda outfit Charmsa. Ma on czarno-fioletowe ogłowie i czarno-fioletowe ochraniacze. Ja niestety nie miałam nic ani czarnego, ani fioletowego, więc nie byłam się w stanie ubrać na matching z nim. Tutaj, jak widzicie, zaprowadzam go już na plac, na którym przeprowadzimy nasz dzisiejszy trening. Więc ogólnie założyłam mu wodze na szyję i sobie na niego wsiadłam. Przed wejściem do boksu długo z nim wstępowałam, bo około 30 minut, żeby nie wchodził do boksu taki nabuzowany, żeby go nie rozwalił, przy czym żeby nie zrobił sobie krzywdy. Bo był dość zestresowany transportem, bo był to też jego drugi transport w życiu. Tutaj, jak widzicie, już sobie zakłusowałam. Było mi dość ciężko anglezować, chociaż kilka razy zaczęłam anglezować, ale nie na długo, więc po prostu usiadłam sobie w pełnym siadzie. A teraz w sumie mogę Wam opowiedzieć coś właśnie o Charmsie, bo w sumie jakoś bardzo dużo Wam o nim nie opowiadałam w filmie, w którym go poznawaliście. Więc generalnie Charms jest to koń sprowadzony z Ameryki, a tak dokładnie ze Stanów Zjednoczonych. Jak już mówiłam, jest to Mustang i tam właśnie został złapany przez ludzi, którzy wyłapują dzikie konie i chcą dać je na rzeź. W związku z tym, że właśnie sprowadzili go oni na Jorvik, no to że na mediach społecznościowych pojawiły się takie informacje o takim właśnie koniu, to postanowiłam, że właśnie go kupię.
Poza kamerami zajeżdżałam go, a jak widzicie, jesteśmy już na etapie jazdy na oklep, więc naprawdę dobrze poszło. Charms jest koniem naprawdę wdzięcznym za to, że nie musiał iść na rzeź, ale myślę, że będzie już coraz lepiej. Po zmianie kierunku pojechaliśmy sobie na drągi, które wyszły dość koślawo, ale i tak jestem z nas dumna, bo były to jedne z pierwszych drągów, a dokładnie piąte lub szóste, jakie przeszliśmy z Charmem, więc go właśnie pochwaliłam za to, że tak ładnie poszedł. I następnie znowu sobie zakłusowałam. Jedną rzeczą, jakiej się obawiałam, były skoki i galop. Że Charm zacznie brykać lub zacznie dębować lub po prostu rzuci mnie i ucieknie, ponieważ jest to dziki koń, jak już mówiłam. A tak naprawdę nie wiedziałam, czego mam się po nim spodziewać, bo była to moja pierwsza jazda na oklep na nim. Po kilku minutach kłusa stwierdziłam, że dobra, jestem gotowa na galop. I tutaj się właśnie przekonacie, czy byłam na pewno gotowa. Zagalopowałam lekko, lecz Charm się rozpędził i mi się po prostu zatrzymał i zaczął mi brykać. Bryki jego są dość mocne, więc nie jest łatwo je wysiedzieć. Ale nie przejmowałam się tym, lekko uspokoiłam go i znowu zaczęłam kłusować.
Najechaliśmy sobie na drągi i jeździliśmy dalej. Niestety przy próbie zagalopowania numer 2 znów mi się rozpędził i znów zaczęłam się trochę bać, ale nie przejęłam się tym jakoś bardzo mocno, bo w sumie nie brykał jakoś bardzo. W sumie prawie w ogóle. Najechaliśmy sobie takim właśnie dość szybkim galopem na drągi i zwolniłam go do wolniejszego. Mój kochany Mustang znów się zatrzymał i znowu zaczął mi brykać, jak już mówiłam, wysiedzenie jego brykania nie jest takie łatwe, dlatego tak po nim latam, a byłam też na oklep. I kiedy już chciałam wyciągnąć rękę, żeby go poklepać, no to znów mi bryknął. Potem przez chwilę stał spokojnie, ale no udało się bez brykania. Ruszyliśmy sobie stępem, kłusem i pojechaliśmy sobie na drążki. Tutaj już, jak widzicie, mamy nasz pierwszy skok, trochę ze złego najazdu. No ale cóż, potem skoczyliśmy sobie kolejnego krzyżaczka, na którego już mi się troszeczkę napalił, ale zdążyłam go zwolnić. Generalnie, tak dla jasności, nie były to pierwsze skoki moje na tym koniu, ale były to moje na pewno pierwsze skoki na oklep na nim. W sumie też to była moja pierwsza jazda na oklep na nim. No i tu sobie znów zagalopowaliśmy. Teraz będziemy na pewno dużo ćwiczyć nad tempem, żeby mi się właśnie nie rozpędzał. Trochę tutaj zrzuciliśmy te drągi, no ale cóż. No i znów mi się dość mocno napalił. Ale stwierdziłam, dobra, jadę już tak, jak jest. Najechaliśmy na kolejnego okserka, na którego właśnie wyłamał. Cofnęłam się i poklepałam konia. Chciałam go pochwalić za to, że się po prostu starał.
Tutaj znów sobie zagalopowaliśmy. Zrobiliśmy małą woltę. I pojechaliśmy sobie na drągi wolnym galopem. Drągi cały czas wychodzą nam dość koślawo, no ale trudno. Tutaj pojechaliśmy już sobie na najwyższą ustawioną przeszkodę, w sumie były dwie takie. Potem jechaliśmy drągi znowu szybkim galopem. No i znowu sobie skoczyliśmy. Mustangi są to konie, jak już mówiłam, dzikie, więc nie da się ich zmusić do bycia dosłownie koniami pełnej krwi angielskiej lub na przykład belgijskimi, ale jak na to, że jest to dziki koń, to naprawdę jest super. Po w miarę udanym treningu pochwaliłam Charmsa i z niego zsiadłam, bo trening zawsze trzeba kończyć na czymś dobrym. Następnie zaprowadziłam go do boksu, w którym go rozsiodłałam. Samego wpakowywania do przyczepy wam nie nagrywałam, ani drogi, ale jak widzicie, jesteśmy już na padoku w Srebrnej Polanie. Dałam Charmsa właśnie na padoczek, żeby się trochę pocieszył świeżą trawką, a nie tylko sianem z boksu. Ale trening był bardzo udany, oceniam go na 8 na 10, gdyby nie to brykanie i wyłamywania i zatrzymania się. A tak ogólnie to chciałam się z wami pożegnać. Papatki!